Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie naszego najnowszego wirtualnego cyklu pod tytułem Opowieści o kolekcji. Nazywam się Barbara Górecka, reprezentuję Galerię Plakatu i Designu. Dział Muzeum Narodowego w Poznaniu, który, jak sama nazwa wskazuje, przede wszystkim koncentruje się na kolekcjonowaniu plakatów. Jednakże tym, co wyróżnia naszą kolekcję w perspektywie i krajowej, i kolekcji zagranicznych tego rodzaju, jest to, że kolekcjonując i zbierając plakaty czy inne obszary projektowania graficznego, obiekty, które wpisują się w szerokie spektrum grafiki użytkowej, koncentrujemy się przede wszystkim na wybitnych osobowościach projektowania graficznego. Taką postacią z pewnością był Henryk Tomaszewski, jeden z czołowych twórców Polskiej Szkoły Plakatu. Wybitny twórca, nie tylko projektant, plakacista i twórca obwolut książkowych i szeregu różnych obiektów artystycznych, ale także zauważalny i ważny pedagog. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt drugi do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery wykładał na Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, ucząc kolejne pokolenia następnych znanych, ważnych postaci projektowania graficznego. Co jest także ważne, uczył nie tylko polskich studentów. Swoją charyzmą, swoją twórczością, wyjątkową osobowością przyciągał także studentów z zagranicy, którzy pomimo panującej obec- w tamtym czasie sytuacji politycznej w Polsce, pomimo problemów z językiem, no jakby <laughs> możemy mieć tego świadomość, że język polski nie jest najłatwiejszym dla obcokrajowców, przybywali tutaj, aby uczyć się u samego mistrza, jak projektować plakaty. Henryk Tomaszewski nie zostawił po sobie bardzo dużej spuścizny. Był to raczej artysta, który tworzył dość długo i długo poświęcał się na dany projekt, chociaż jego efekty, efekty jego pracy sprawiają wrażenie, jakby były to projekty zrobione tak od tak, lekko, finezyjnie i delikatnie. Nazywany jest mistrzem metafory, intelektualistą, konceptualistą graficznym. Myślę, że takie określenia również możemy tutaj użyć. Pozwolę sobie zacytować fragment wypowiedzi Krzysztofa Lenka na temat Henryka Tomaszewskiego, która dobrze wprowadzi nas w charakter tej twórczości. Tomaszewski jest artystą formy. Wierzy, że każda treść ma swoją adekwatną formę, przez którą powinna być wyrażona, a sprawą projektanta jest, by ją znaleźć. Oznacza to, że katalog środków wizualnych jest otwarty, ich kombinacje możliwe, a projektant musi najpierw przyciągnąć uwagę odbiorcy, zaskakując formą, by przekonać go do treści. Stałe odnawianie środków wizualnych jest wyzwaniem dla projektanta, który do powierzonego mu komunikatu dodaje swoje odciski palców, czyniąc plakat personalnym i subiektywnym. Jest to oczywiście założenie wirtuozerii plastycznej, której Tomaszewski jest mistrzem. Tak jak przekonuje nas Krzysztof Lenk, Henryk Tomaszewski zostawiał pewne ślady. Jego projekty nie są dosłowne, a zawierają w sobie język metafory. Są plastycznie przetworzone tak, aby pozostawić pole domysłu dla odbiorcy. To intelektualna zagadka i intelektualna gra z widzem. Przygotowałam dzisiaj dla Państwa książkę zilustrowaną przez Henryka Tomaszewskiego. Artysta nie zilustrował wiele książek dla dzieci, dlatego tym bardziej jest to cenny obiekt, który wchodzi również w skład kolekcji Galerii Plakatu i Designu. Książkę opublikowało wydawnictwo Czytelnik w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym. Ja trzymam w ręku pierwsze wydanie. Jest to tomik wierszy Jana Brzechwy pod tytułem Śmiechu warte. Tomik o tyle ciekawy, że Jan Brzechwa zachwyca tutaj niezwykłym absurdem swojej poezji. Nie tylko zawiera się on w rymach i fantastycznym doborze słów, który zresztą doskonale znamy także z naszego dzieciństwa, ale można się pokusić, że jest to jeden z najbardziej absurdalnych, nieco surrealistycznych i żartobliwych tomików wierszy w jego karierze. Dlatego tym bardziej pięknie komponują się z nim, z tymi rymami, rysunki, ilustracje Henryka Tomaszewskiego. Warstwa ilustracyjna książki jest bardzo różnorodna. Tak jak wielowymiarowa była twórczość Henryka Tomaszewskiego, której nie da się zamknąć jednym zdaniem. Uwagę przykuwa przede wszystkim malarsko potraktowane tło, które wypełniają przenikające się plamy barwne, różne odcienie zieleni i żółtego. Jest to swoisty dialog z malarskimi rozwiązaniami czołowych twórców polskiej szkoły ilustracji, takich jak Józef Wilkoń czy Antoni Boratyński. Tomaszewski rozmalowane tło kontrastuje z naszkicowaną kilkoma kreskami sylwetką budynku oraz postacią ziewającego chłopca. Następna strona zaskakuje zupełnie odmienną kompozycją. Na gładkim żółtym tle wyraźnie odznacza się pokolorowana fotografia pisarza, otoczona sumarycznie potraktowanymi rękoma oraz nogami. Szczególnie interesującą jest ilustracja do wiersza Kolory, której koncept Henryk Tomaszewski oparł na użyciu wydzieranych elementów namalowanego wcześniej obrazu. Abstrakcyjne plamy, wyrwane z kontekstu, tworzą nową jakość. Po zabieg ten sięgali również inni twórcy tego czasu. Roman Cieślewicz czy Jan Młodożeniec. To, co dla osób z zagranicy jawiło się jako szczególnie ożywcze i nowatorskie, taki poniekąd znak rozpoznawczy polskiej szkoły plakatu, wynikało zwyczajnie z niedostępności profesjonalnych farb, papierów czy innych materiałów artystycznych. Paradoksalnie, właśnie to ograniczenie stało się źródłem inspiracji i szukania nowej formy wyrazu artystycznego.
Dłuższą chwilę chciałabym poświęcić ilustracji towarzyszącej wierszowi Wąż kaligraf. W zawadiacko potraktowanej literze, swobodnie zawieszonej na gładkiej przestrzeni białego tła, widać charakterystyczne dla Tomaszewskiego użycie ręcznego pisma. Bruno Koper w eseju o typografii plakacisty zwraca uwagę na to, że używane przez niego liternictwo często zdaje się być dalekie od starannej kaligrafii, a jest raczej nieco naiwne, niczym lekko koślawe i nieregularne litery ucznia, który dopiero wprawia się w posługiwaniu piórem. Po lewej stronie uwagę przykuwa wąż, przedstawiony w formie nieregularnej, spiralnej linii. W dalszej części książki Tomaszewski sięga po kształty, na przykład mocno odcinające się od gładkiego tła, bawi się formatem strony, jak również kontrastem między cienką, ekspresyjną kreską a mocną plamą farby. Tymczasem Zoo na wesoło, krótkie wierszowane formy o zwierzętach zilustrowane zostały między innymi przez wykorzystanie grafik stylizowanych na encyklopedyczne ryciny czy surrealistyczne wizerunki spersonifikowanych zwierząt, inspirowane chociażby twórczością Maxa Ernsta. Szczególnie często reprodukowaną jest także ilustracja do wiersza Żmija. Minimalistycznie potraktowany obraz, złożony zaledwie z jednej ekspresyjnej kreski okalającej tekst. Jak Państwo zauważyli, Henryk Tomaszewski jest artystą, którego nie da się zaszufladkować. Jego twórczość wyróżnia intelektualna gra z odbiorcą, oparta na metaforze oraz założeniu, że w tym dialogu odbiorca może mieć tak samo dużo do powiedzenia, co i sam artysta. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na kolejne w cyklu Opowieści o kolekcji. Do widzenia.